Witam wszystkich. Słuchajcie, w dzisiejszym filmiku ustawimy i zamontujemy stelaż do geberitu. Oczywiście dostajemy, że tak powiem, komplet, jak kupujemy. To nam potrzebne. To nam potrzebne. To chwilowo niepotrzebne. I to jest nam potrzebne. I to też jest nam potrzebne, ale chyba nie całość. Poczekajcie, ja zobaczę. A to co to? To nie wiem co to, szczerze mówiąc. To jest nam niepotrzebne na tą chwilę. To jest nam niepotrzebne na tą chwilę. To jest nam potrzebne. I te dwie uszczelki też nie są nam potrzebne na tą chwilę. Więc to idzie do pudełka. I to też nam niepotrzebne na tą chwilę. Dobra, zaraz wracam. Dobra, pierwszy temat, jaki trzeba zrobić. Wymierzamy sobie środek naszego stelaża 41, czyli 20. Zaznaczamy 20. To jest nasz środek. Zaznaczamy na ścianie, gdzie on ma być. Pam, param, pam, pam.
Czyli mniej więcej gdzieś tu. Mniej więcej. Teraz tak. Musimy go uzbroić. Czyli łączymy, wkładamy zawór. Czekajcie, może to zrobić z wami. Dobra, zobaczymy zaraz. Gdzie możemy dać zawór? Oczywiście instrukcja obsługi gdzieś jest. Instrukcja obsługi gdzieś jest. No i mam lipę, bo nie mam nyplowego chyba nypla lub kolanka. No dobra. Robimy tak. Tu są dwa otwory, z prawej, z lewej, czasami jest od środka, czasami jest od góry, różnie to jest. Z której strony najlepiej nam pasuje zrobić zawór i patrzymy, gdzie mamy ten wężyk. Tu jest miejsce do mocowania wężyka, więc zawór trzeba zrobić z tej strony, więc wkręcamy to w stronę lewą, bo jakbyśmy dali w prawą, to by wyszła lipa. Ale jeszcze najpierw muszę wkręcić zawór tu. No nie tak. Muszę zawór wkręcić tu. Muszę uzbroić to w zawór i przełożymy to tutaj na boku. I skręcimy to tutaj do kupy. Więc ja to zrobię i będziemy robić dalej. Mam to zarobione, więc przekładam to teraz przez środek do tego boku i nakręcam nakrętkę.
I zawór jest w środku. I teraz tak. Od biedy to można przełożyć na drugą stronę i podłączyć się z tej strony. To nie jest tak, że niby podłączenia są dwa, a można z jednej. To jest, wiecie, umowne. No ale mi jest bez różnicy, gdzie ja się podłączę. Więc zrobiłem tam, gdzie mi łatwiej, żeby tego nie przekładać. No i teraz ten wężyk podłączamy tutaj i do zaworu. Wężyk przykręcony. I słuchajcie, ten wężyk przykręcacie zawsze najpierw do tego plastikowego, tu jest plastikowy gwint, żeby Wam nic nie prężyło, żeby Wam się to dokładnie tu nakręciło tak jak trzeba, żebyście nie spierniczyli gwintu. A potem dopiero tam do tego metalowego. No dobra, to mamy chwilowo zrobione. Teraz tak, na każdym stelażu jest wyznacznik 100 cm. Znaczy na każdym dużym stelażu. I teraz 100 cm to pokazuje, że te miejsce ma być 100 cm od podłogi gotowej. Czyli wyciągam te nogi, tu są śruby oczywiście, żeby ta odległość wyszła mi na 101,5. Czyli 1,5 cm dodaję na płytki, czyli muszę to ustawić na 101,5. Mam to wyciągnięte na 101,5 i na razie nie wnikamy w to, czy to jest w poziomie, czy to nie jest w poziomie. 101,5 ma być i tyle. No chyba że wylewka jest kompletnie jakaś krzywa, no to wtedy trzeba z grubsza do poziomu ustawić. Teraz zapniemy rurę naszą. O, rura jest tak. Cholera, nawet będzie spadek. I tu mamy taką zapinkę. Musimy tu pod spodem złapać i czekajcie, muszę luknąć, jak to idzie. I to zapiąć. To ma być tutaj wszystko sztywne, ona musi kliknąć, musi być zapięta. No i dobra, i teraz mamy taki myk. Ustawiamy nasz geberit, tylko muszę coś znaleźć. No i kolejną rzeczą, mam środek na ścianie, mam środek na stelażu, przykładam kątownik i ustawiam sobie ten stelaż do środka. Biorę blachy.
No to jednak ustawianie do środka zrobimy potem jeszcze. Przykręcamy te blachy montażowe do naszego stelaża. Oczywiście musimy to zrobić, wiecie, luks. To musi być na sztywno. Dobra. I druga część blachy. Ona idzie tutaj. Oczywiście można te blachy odwrotnie zrobić, tak jak Wam tam pasuje. I to skręcamy już tylko tak, aby było. I teraz ustawiamy go do pionu. Nie ma znaczenia, gdzie on stoi, aby był... Kurwa, zaraz sobie dorobię roboty. Aby był w pionie.
Jeszcze kurwenka. Może poziomica się zepsuła. Dobra, jest w pionie. I ponownie sprawdzamy, czy mamy go w linii, czyli w środku. Jeżeli to wszystko jest, to <coughs> zaznaczamy, gdzie musimy wywiercić dziury na kołki na ścianie. Taki jest motyw. Czemu ustawiamy go do pionu? Bo jeżeli będziecie mieli go po skosie, to te dziury Wam wyjdą gdzie indziej i nie będzie to potem pasować przy ustawianiu. Więc ustawiacie go na sucho do pionu, zaznaczacie te otwory i wiercimy dziury na kołki z kompletu i przykręcamy te mocowania już na stałe. Więc ja to ogarnę i widzimy się potem. I teraz tak. <clears throat> Mam to przykręcone. I teraz słuchajcie, jak wiercicie otwory na te kołki, to trzeba je zrobić ciut głębsze przede wszystkim, a po drugie trzeba wybrać odkurzaczem cały ten syf, który jest w środku, bo o ile plastikowy kołek wbijecie młotkiem, to ta śruba jest aluminiowa i w momencie, kiedy już ona nie będzie miała gdzie tam wejść i się zablokuje od tego syfu, pyłu i takich innych rzeczy, to ją ukręcicie i tyle będzie z przykręcania. Więc te otwory i te na dole, co będziemy później robić, muszą być idealnie, idealnie puste w środku przed montażem kołka i takie tam. Dobra, i teraz tu mi wyszła taka sytuacja, że tu mam mało miejsca strasznie na to, żeby to jest blisko ściany po prostu, więc to jest mniej więcej ustawione tak jak ma być, więc rozepnę to tutaj i przełożę tą rurę o jeden ten ząbek i sobie ją odsunę.
No panie, panie. Dobra, i już mam to mniej więcej na środku. I teraz łączymy kanalizację. Zaraz poprzynoszę wszystko. I będziemy łączyć kanalizację od geberitu z kanalizacją w szachcie. Dobra, mam to podłączone na razie na sucho, bez uszczelek, bez niczego. I teraz tak, przede wszystkim muszę iść sprawdzić, czy wanna mnie puści. Bo teraz tak, starajcie się tutaj nie dawać 90, najlepiej dwie 45. Jak się nie da, no to trudno, trzeba dać 90, ale lepiej by było dać dwie 45. Ja na razie tak to zrobiłem, ale muszę iść sprawdzić, czy mnie puści wanna. I dopiero zobaczę, czy to tak zostanie, czy nie, więc sobie zaraz mierzę. Na wysokości 21 muszę mieć dziury jakieś 17. Więc wanna mnie puści. I teraz, jak już to mamy, ustawiamy nasz stelaż do pionu. Już tak wiecie, tak jak to końcowo ma być. Sprawdzamy nasze wymiary od ściany. 19,2. To jest niecałe. Jedną ręką to se możesz, panie, a w dupie pogrzebać. 19,2. Dobra, ja to zrobię na maksa, jak się tylko da i będzie dobrze. 19,3. 19,1. 19,1. Dobra. Powiem Wam, o co chodzi, bo nie mam po prostu możliwości, to jedną ręką tego nie zrobię. Ustawiacie sobie odległość od ściany w pionie, poziomie. Zobaczyć mniej więcej, jak to jest. I teraz Zaznaczamy sobie dziury na betonie, gdzie to, kurwa, przecież nie ustawiłem jeszcze. Zaznaczamy sobie dziury na betonie, gdzie to ma być. I kanalizacja jest złożona na sucho bez uszczelek, więc zaznaczamy sobie na kanalizacji kreski, jak te rury mają być, żeby było dobrze. I po prostu jak to rozłożymy, to złożymy to już po tych kreskach, żeby nam to pasowało. Więc dobra, ja se to ustawię, rozmierzę, znaczy uwiercę te dziury, żeby już przymocować na stałe. I teraz tak, ja mam tutaj taką sytuację, że to jest 40, a płytka jest 60. Więc ona nam będzie wystawać i na boki, i do góry. Więc stelaż przy ścianie do zabudowy mogę sobie zrobić potem. Natomiast ci, co mają tak zrobione, żeby geberit był geberitem i niczym więcej, to w tym momencie trzeba odrysować na ścianie tak, jak ma iść stelaż pod zabudowę, żeby było dobrze, bo czasami jest tak, że jest na przykład tutaj na równo i teraz tego nie wywiercicie, musicie zaznaczyć i ten, no bo tutaj <clears throat> jeszcze nam rura to odsunie, więc tutaj mniejsza o większość. W każdym razie to jest ten moment, w którym przymierzacie się do stelażu, jak on będzie, i ewentualnie odrysowywujecie go na ścianie, żeby można było przykręcić cetkę. Dobra, ogarnę to i się widzimy. Geberit. <coughs> Stelaż mamy przykręcony. O, te uszczelki to już wiem skąd są, stąd. Te dwie małe, muszę po nie iść. Dobra, poczekaj. Założymy te uszczelki. Wkładacie uszczelki, to warto po włożeniu przelecieć palcem ją naokoło, czy nie jest gdzieś zawinięta. Zakładamy korki. O panie. Bez smarowidła się nie da.
Dobra, zakładamy korki i teraz tak. Mamy to już wszystko skręcone, ustawione. No i został nam poziom jeszcze. I ten poziom jest trochę ta strona za wysoko, minimalnie. A, jeszcze jeden temat. Jeżeli robicie półkę równo z geberitem, to to trzeba obrócić po prostu do środka, żeby nie wystawało. Mi jest bez różnicy. No i dobra, i teraz minimalnie ucieka z poziomu, więc luzuję tą śrubę trochę i ciutek wbijam to. I już jest. I skręcamy. Nie wiem, czy to będzie widać. Czekajcie, może tak. I skręcamy tą śrubę. Lepiej zawsze wbić trochę niż wyciągnąć, bo można by było z drugiej strony poluzować i podciągnąć do góry. Dobra, więc wszystko mamy. No dobra, to byśmy stelaż mieli zamontowany. Wpinamy jeszcze naszą zaślepkę. No teraz wepniemy. Ok. I podłączam wodę. Geberit podłączony. Oczywiście otwieracie zawór. Trzeba tam łapę wsadzić, odkręcić. No mój się okazało, że był odkręcony od razu. Nie zakręciłem go. Więc coś tej wody się nalało, więc muszę ją spuścić. Żeby nie wyszła mi taka akcja, że będę grzebał przy przycisku, zapomnę i sobie niechcący spuszczę na portki. Więc zaraz to, czekajcie, muszę to jakoś... O, sporo naleciało przez ten czas. Większejsze wiaderko. Dobra, woda spuszczona.
Wszystko zrobione. Na razie rury jeszcze nie są przykryte, bo, że tak powiem, będzie teraz to stało z jakiś czas, żeby sprawdzić, czy jest wszystko dobrze. Pamiętajcie, że musicie tutaj pamiętać, żeby nie wyjechać poza obrys zabudowy. Jeżeli się okazuje, że ten obrys zabudowy jest inny, to można tu nyplowe kolanko od razu wkręcić, skręcić sobie, zrobić tak jak trzeba. No ale ja nie mam takiej potrzeby, więc... Dobra, dzięki za oglądanie. Może się to komuś przyda. Trzymajcie się, cześć.